Chciałabym może głos oddać panu.
Mam dwa krótkie pytania. Pierwsze pytanie do Państwa, którzy reprezentują tutaj bardziej, powiedzmy, teorię, tak, badania takie uniwersyteckie, odnośnie tematu, który już został trochę podjęty, czyli media publiczne. Jeżeli mogliby Państwo trochę bardziej rozwinąć swoją diagnozę, ocenę tych mediów publicznych dzisiaj, bo to jest na pewno duży problem, abstrahując oczywiście od politycznej oceny, no jeżeli można to w taki sposób na to odpowiedzieć. I no, interesuje mnie jakaś diagnoza, ale także postulaty, kwestie tego, jak te media publiczne uzdrowić. I drugie pytanie do Państwa praktyków, których oczywiście tutaj kojarzę ze szklanego ekranu. Też już trochę padło na temat poglądów nieakceptowalnych. Rozumiem, że co innego, kiedy przychodzi dwójka gości, dyskutują, ale te poglądy się ścierają w spektrum akceptowalnym, a co innego, jeżeli ktoś przychodzi, no i nie wiem, tu odnoszę się do ostatnich wydarzeń, nie wiem, i mówi, że można jeść psy, czy coś takiego. I jak Państwo podchodzicie do tego rodzaju gości, bo rozumiem, że no czasem trzeba kogoś takiego zaprosić i no, pewnie to jest trochę inne podejście niż do takiego w cudzysłowie zwykłego gościa. Jak do tego się przygotowujecie, jaki jest Państwa do tego stosunek?
Może zaczniemy od mediów publicznych. Tomku, tylko proszę moich panelistów o takie 2 minuty, dobra?
Tak, właśnie i tutaj pan zadaje temat, który rzeczywiście jest na osobną debatę. Nie ma oczywiście jednego rozwiązania idealnego, które można by zastosować. Ja sobie tak trochę żartobliwie przywołałem tę dyskusję o BBC, ale tu państwo redaktorzy doskonale potwierdzili, że to tylko pewien ideał, który niekoniecznie w praktyce musi się wiązać. Znaczy dwa modele są. Pierwszy jest taki, że w ogóle przestańmy się bawić w media publiczne, zlikwidujmy i niech będzie w taki krąg, system po prostu mediów, które ścierają się, są prywatne, mają zatem prawo do tego, aby pokazywać to, co uważają, że jest dla nich istotne. Ta wizja świata oczywiście zgodna z prawem, przepisami obowiązującymi, no ale z drugiej strony w Konstytucji jest pewna wskazówka, że te media publiczne powinny być. Po pierwsze, jest o tym mowa przy okazji Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji. Mamy ją i wciąż te przepisy obowiązują, więc trudno to jest z dnia na dzień wyrzucić. I druga rzecz to są te przepisy, które mówią o bardzo ważnej kwestii, o pluralizmie politycznym. I partie polityczne, organizacje pozarządowe i środki społecznego przekazu zostały obok siebie postawione w Konstytucji. A więc jest to jakby sygnał od prawodawcy konstytucyjnego, że on widzi konieczność pewnej równowagi i że te media tak zwane publiczne powinny tę równowagę zapewniać. Oczywiście koncepcji może być wiele. Może być tutaj powołanie takiej rady, która miałaby charakter społeczny, byłaby wyłaniana chociażby przy udziale przedstawicieli organizacji pozarządowych, którzy delegowaliby swoich przedstawicieli do tej rady, rady programowej, w inny sposób wyłaniania kierownictwa mediów publicznych, żeby nie robiły to gremia, które dają się przejąć przez polityków. Więc to jest bardzo trudny i żmudny właściwie środek wypracowania. Natomiast to, że musi się to dokonać, to doskonale wiemy. Przepraszam, bo nie mogę, niestety już widzę więcej pozwolić.
Tak, ja już się kręcę na swoim siedzonku i przekazuję głos Kasi. Kasiu, czy możesz się odnieść do kwestii mediów publicznych też tak krótko, chociaż to ciężko krótko.
Znaczy to trzeba bardzo głęboko zreformować. Ja znowu wrócę do BBC, ale też wrócę do tego, żeby trochę rozgraniczać pomyłki dziennikarskie, a na przykład dezinformacje i żeby trochę budować to wszystko na jakości. Ja nie jestem specjalistką od zarządzania mediami, natomiast musimy pamiętać, że media też są przedsiębiorstwami i też bardzo ważną rolę pełnią w sektorze biznesowym i też nie należy o tym zapominać i tego lekceważyć i kazać tego lekceważyć ludziom, którzy w tych mediach pracują. Tak więc to wymaga bardzo głębokiej reformy, ale mądrej, żebyśmy nie wylądowali w tym, w czym jesteśmy obecnie.
Żebyśmy z tego po prostu wyszli, tak? No właśnie, pytanie dla naszych praktyków. Co z tymi gośćmi?
O gości, tak, pytanie. No tak, no oczywiście jest jakiś zbiór osób, które funkcjonują w życiu publicznym i które mają na różne tematy, nazwijmy to egzotyczne poglądy, które ze względu na dawkę czasami obrzydliwości przestają być nawet poglądami, bo trudno czasami nazwać to tak poglądem, nawet jeśli ktoś... No oczywiście ten przykład z psami, który pan przytoczył, jest takim jednym z ostatnich i dość mocno też się o tym mówiło i głośno i to było dość rozpowszechnione. Moja najprostsza recepta jest taka, że ja po prostu zawsze reaguję. Nie wiem, bo pan powiedział, że czasami trzeba takich gości zaprosić. Nie wiem, czy trzeba, ale czasami tak jest, że jest gość, różne są powody, dla których goście tacy, a nie inni znajdują się w programie. Znów to jest oddzielna debata dotycząca kryteriów zapraszania gości. I dla mnie nieakceptowalne jest wygłaszanie, dobra, cudzysłów, poglądów, których upowszechnienie mogłoby się wiązać, najogólniej mówiąc, z wyrządzeniem komuś krzywdy, tak, w przyszłości. Czyli jak mi ktoś mówi, że Homosie, cytując jednego z polityków, to pedofile i stawia znak równości, to nie jest to pogląd, który ja pozwolę wygłosić w programie. To znaczy oczywiście on może to powiedzieć, ale będzie to reakcja, która albo nakaże mu przeprosiny, albo jestem gotowa wręcz pożegnać gościa z programu. Chyba mi się to do tej pory jeszcze nie zdarzyło. Czy kwestie związane, no nie wiem, tak, w ogóle bijmy dzieci, nic się nie stanie, no i tak dalej, i tak dalej. Zawsze, jeśli za poglądem stoi potencjalna czyjaś krzywda, nie wyobrażam sobie braku reakcji, a pewnie w jakiejś konsekwencji też przemyślenie, czy w ogóle taki gość powinien w przyszłości w programie się znaleźć.
Jacku?
Myślę, że to kryterium przez Agnieszkę zaprezentowane, no, myślę, że jest absolutnie zasadne, tak? Że gdzieś krzywda ludzka, czy złamanie prawa na przykład też jest, myślę, że jeżeli ktoś jawnie nawołuje do łamania prawa, to też niekoniecznie powinien mieć przestrzeń do głoszenia w dużych mediach takich poglądów, ale ja nie wiem, z ciekawości świata też, z jakiejś wrodzonej przekory, to czasem lubię gdzieś tak blisko tej dopuszczalnej granicy z takimi ludźmi rozmawiać, dlatego też, że uważam, że nieraz już jak oglądam się za siebie, to mam wrażenie, że właśnie taka homogeniczność przekazu też jest niekoniecznie dobra i dla, nie wiem, jakiejś refleksji, namysłu warto czasami po prostu dać przestrzeń do wyrażenia jakichś trochę innych od tych najbardziej uśrednionych poglądów. Do takiej rozmowy, jak pan mówił, na pewno warto porządniej niż zwykle się przygotować i mieć takie merytoryczne, naprawdę konkretne podłoże, żeby móc z ewentualnie rzucanymi jakimiś kontrowersyjnymi bardzo tezami czy liczbami móc polemizować, ale bywa to trudniejsze, ale myślę, że czasem warto po prostu. No to jest, bywa też ciekawe.